Tak jak wczoraj zapowiadałam, dzisiaj jest ten dzień, w którym będę zdawać prawo jazdy, więc widzowie wszyscy zostawiają łapki w górę, ponieważ tylko wtedy uda mi się zdać. Także proszę widzowie, to jest wasz moment. Zostaw łapkę w górę, bo jak tego nie zrobisz, będzie mi mega turbo przykro. Więc z góry dziękuję za wszystkie łapki, aż kurde, tutaj z drogi w ogóle spadłam i tak się składa, że słuchajcie, tam gdzieś powstało ośrodek szkoły jazdy, nie jak się nazywa, O S K, kurde, jakieś, ja nie wiem jak to się nazywa, po prostu, o Word, Word, kurde też, dobra, jakoś takie, takie były te nazwy. W każdym razie idziemy tam zdać prawo jazdy. Tata hejtera również tam na mnie prawdopodobnie czeka, ponieważ poprosiłam go o to, żeby po prostu pomógł mi w tym całym ciężkim dniu. Ja ogólnie na moim egzaminie na prawo jazdy w realnym życiu byłam strasznie zestresowana i mam nadzieję, że dzisiaj tak nie będzie, ale najpierw czekają mnie trudne rzeczy. Dzień dobry, panie Yeti. Czy, czy, czy to do pana? Tak? To, to u ciebie, tak?
Tak, tak. <clears throat> Ogarniemy
Dzień dobry,
O, cześć
jutro to auto.
dzień dobry.
Darek! Cześć Darek.
Cześć, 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 cześć. E, Ogarniemy to wszystko, nie, Yeti?
Uff, ale się stresuję.
Dobra, dobra, dobra.
Tak, tak, tak. E,
Dobra.
No, e, co tam chciałeś, Milki?
dobrze.
No nic, trochę zestresowany.
Co panią tu sprowadza?
No ja bym chciała zdać prawo jazdy dzisiaj, to jest... To mnie sprowadza.
Mm, No fajnie, fajnie. Ja też bym chciał zdać prawo jazdy, ale bez funduszy nie ma prawka.
Ale proszę pana, oczywiście się przygotowałam na to, ile y, potrzeba. Słyszałam, że trzysta zielonych aż, więc ja jestem w stanie tyle zapłacić.
Tak, trzysta, ale od razu chcę poinformować, że niezdanie egzaminu e, to jest kolejna opłata potem, dlatego tak tylko chcę na koniec.
Ale jaka, ale jaka, ale chyba nie trzysta zielonych.
Nie, sto pięćdziesiąt.
Ja nie mogę, wy, wy chyba pieniądze chcecie zedrzeć z ludzi, co to ma być?
Dzień dobry, Yeti. Milki, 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 Milki.
Co?
Spokojnie ogarniemy to, wiesz, to po znajomości, nie?
No ja mam nadzieję. No dobra, okej.
My się tam doga-, my się dogadamy, ja jestem, wiesz, teraz jestem dziany, no my z Yeti mamy taki biznes, że ja wiesz, no my się dogadamy, jak nie zdasz, to wiesz, to no i będzie dobrze.
Mhm. No dobra.
No, Yeti, Yeti, tylko tak
Okej, dobra, no to... No to mam
Tak?
delikatnie z nią, nie?
zielone, no.
To jest drobna kobitka, no to, to
Tak.
Właśnie.
wiesz, ona nie, ona nie będzie od razu w Formułą jeden, tam wiesz, to, to nie jest Robert Kubica.
A, czyli okej. Okej, jasne, jasne.
<laughs>
No, to na, na
Jasne, jasne. Dobrze, w
O ludzie.
luźnej gumie z nią.
takim razie poproszę o pienio- pieniążki.
No dobrze, ojejku, jak ja się tutaj stresuję tym wszystkim, jak to się daje, czekaj, proszę bardzo, oj. Powinno być y, wszystko, proszę przeliczyć. Mam nadzieję, że kurde, że jest git. Jezu, jaki stres. Ja się, ja nie tak nie chcę.
Jak najbardziej się zgadza. Jak
Nie no, dasz
Okej, dobra.
najbardziej się zgadza.
radę na luzie, nie? Znaczy mam takie, na, taką nadzieję.
A, nie, nie.
Aż sobie muszę ciastko zjeść, bo jestem głodna. Dobra, <laughs> okej, proszę pana, co pan robi, dobra.
A jesteś przygotowana?
Dobra. E, w takim razie zapraszam panią na egzamin teoretyczny, panie Darku, proszę tutaj e, do sejfu zatrzymać pieniążki.
Okej, rozumiem, już idę za, już sobie pójdę za nim,
Okej, dobra, gdzie, do góry?
A ja, tak, a ja zapraszam.
zaraz przyjdę.
Co to jest? Co to jest? Maciuś, zobacz.
Dobra, teraz mnie posłuchaj. Ja nie będę, ja nie będę taki pobłażliwy jak on. Jeśli nie zdasz, to po prostu nie zdasz, rozumiesz? Ja jestem służbistą.
Mhm.
I u mnie nie ma, u, ja się nie cackam.
Okej, roz... No dobra, dobra, rozumiem, okej.
Był tu już taki jeden, co próbował mnie z- zrobić ze mnie nie wiadomo kogo, ale mu się nie udało.
Okay. Okej, okej. No to...
Dobra, rozpoczynamy.
Nie wiem, co mam robić.
Dobrze, a więc e, pani Emilio, e, nazywam się Yeti, w dniu dzisiejszym będę panią egzaminował.
Mhm.
E, jeśli pani zda, dostanie pani prawo jazdy tak jak Maciuś Zawada.
<laughs> Kim jest Maciuś Zawada?
Nieważne. A w każdym bądź razie y, rozpocznijmy egzamin. E, Na początku zaczniemy od znaków, potem przejdziemy do pytań. Pytań jest bardzo dużo, e, dlatego radziłbym się, no w sumie to ja bym się stresował na pani miejscu.
Okej, mega pocieszenie.
Co oznacza ten znak?
Nie mam pojęcia. Nie no, to jest chyba skrzyżowanie czy coś takiego. Przecięcie się dróg, skrzyżowanie.
E, Jakie?
No skrzyżowanie...
Jakie skrzyżowanie?
A jakie są do wyboru? <laughs> Równorzędne, równorzędne.
Mm, jakie?
Może być takie?
Tak, i co to skrzyżowanie oznacza?
No, że zbliżasz się, uwaga, będzie zaraz skrzyżowanie równorzędne.
Jaka zasada panuje na skrzyżowaniu równorzędnym?
Prawej ręki, prawej ręki.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Ej, sama to odpowiedziałam. Dobrze, ja, ja dobrze.
Dobrze. <clears throat> Co oznacza ten znak?
Idą ludzie.
Pani Emilio, y, ten znak to o, nie oznacza, że idą ludzie, tylko że
Tak. No idą ludzie.
No ale
Jak to nie?
nie.
Milki, no, Milki.
No, że pasy, że będzie przejście dla pieszych.
Nie!
No, że ludzie, uważaj na ludzi.
Nie.
No jak to nie? No uwaga ludzie, no to, to jest ten znak. Uwaga ludzie, mały i
Ja to
Ale
duży.
zaliczam, Yeti, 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 ja to, ja to
tak.
No widzisz,
zaliczam. Ja
Dobra,
hejtera zalicza.
tutaj, słuchaj, tak, no.
tak jest, panie Darku, tak jest, panie Darku.
No.
Dobra.
E, dobrze, co oznacza ten znak?
O, ten znam bardzo dobrze. Jest to trójkąt odwrócony, który oznacza ustąp pierwszeństwa.
Bardzo dobrze.
Widzisz, bardzo dobrze.
Jej!
Przejdźmy do pytań. Przejdźmy do pytań, pani Emilio.
Okej, ojej. <laughs> Dobra, dobrze.
Em, <clears throat> a więc, a więc tak. Ile wynosi maksymalna prędkość holowania w terenie zabudowanym?
Okej, trzydzieści na godzinę.
Wow, pani Emilio.
X D, z tobą na tobie.
A, let's go! Widzowie, jestem najlepsza, no.
Ale pani myśli, że jest taka cwana?
Przepraszam. No tak, tak, myślę, że jestem cwana.
Tak? Dobrze, okej. E, co oznacza, jak policjant stoi do nas bokiem?
Że możemy przejechać przez skrzyżowanie.
Skąd ona to
To jest
O,
wie?
nienormalne!
tak jest, widzowie, teoria w tym palcu! Za pierwszym razem w realnym życiu. Słucham dalej, kolejne pytanie.
Czy możesz wyprzedzać pojazd uprzywilejowany w terenie zabudowanym?
Mm, jak najbardziej mogę, jeśli nie ma ciągłej albo jakichś innych rzeczy.
Nie.
Jak to nie?
Nie.
No oczywiście, że mogę wy- wyprzedzać. Jak policja mi trzydzieści na godzinę jedzie, to oczywiście, że mogę ją wyprzedzić w terenie zabudowanym.
Policjant przede wszystkim tyle nie jedzie, ale nie można.
A jak jedzie? A jak jedzie? No jak to nie można? Nie, to jest... Ja poproszę o war.
Nie można.
Poproszę o war, panie Darku. <laughs> Czy pan Darek może to sprawdzić?
Jest war, jest war, jest war, jest i tak. Jeśli chodzi o pojazd uprzywilejowany, wyprzedzanie w terenie zabudowanym jest zabronione niezależnie od okoliczności.
Co? Ej, szczerze, nie wiedziałam.
Grozi to mandatem i punktami karnymi.
Ups. To w sumie dobrze wiedzieć, widzowie, na przyszłość. No dobra, no, dobrze się nauczyłam.
Jeszcze jeden błąd i nie zdaje pani egzaminu, pani Emilio.
Ej, nie! Nie!
Dobrze, e, czy możesz wyprzedzać na ciągłej linii?
Na ciągłej linii nie mogę, nie mogę, nie mogę. Absolutnie nie mogę.
Okej.
Okej, chyba mi dobrze idzie, Darek.
Okej, okej.
No.
Co musisz zrobić, zanim rozpoczniesz jazdę?
Zanim rozpocznę jazdę, muszę yy, ustawić fotel, ustawić dobrze lusterka oraz zapiąć pasy. A, no i też potem włączyć światło oczywiście, ale to już jest jak ten, włączę samochód.
Taka jest pani cwana, tak?
Tak.
Proszę mi powiedzieć, jak zmierzyć poziom oleju w samochodzie?
O Jezu, nie, najgorzej, czekaj, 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 muszę przemyśleć.
Najłatwiejsze! Czekaj, czekaj.
Dobrze, to było tak, że musi być tak, zimny silnik, zimny silnik.
Zimny, zimny silnik, pamiętaj, zimny silnik wyjmujesz, przecierasz ściereczką,
Wyjmuję, przecieram
Panie Darku,
wkładasz,
ściereczką,
co pan tam mówi?
wyjmujesz.
Panie Darku?
wkładam, no i, po, i musi być pomiędzy minimum a maksimum na płaskiej powierzchni.
Y,
Silnik może pracować. Czy już mam zaliczoną teorię?
co?
Co? Jak silnik
Co?
A, no to nie może.
może pracować?
Nie ma?
No przecież mówię, że nie może. No przecież mówię.
Chwila, błąd, błędna odpowiedź.
No nie, mówię, że nie może.
Nie, powiedziała, że nie może.
Mówię, że nie może przecież. Ty chyba masz uszy te.
Yeti, umyj uszy, ona powiedziała, że nie może.
No kurde, no faktycznie ty masz jakieś głuchsy tutaj.
A, a, no to może mi faktycznie się przesłyszało. No dobrze, pani Emilio, nie będę pani męczyć już e, pytaniami.
Okej, okej, okej.
Powiedzmy, że pani zaliczyła, ale nie będzie pani miała tak łatwo dalej.
Mhm. No ale czemu pan jest takim, kurde, strasznym
Zapraszam.
Milki, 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 prze, prze, przejąć ci go, ja, ja cię mogę, wiesz, poprowadzić.
egzaminatorem, no? Co? No ja bym chciała, żeby się poprowadził, bo on jest straszny.
Yeti, Yeti, będziesz instruktorem wspomagającym, ja będę jechał z nią w aucie, ty będziesz, wiadomo, tam na pasach stał, będziesz oczywiście kontrolował tutaj wszystko.
Tak, tak, tak. Tak, tak, jasne. Nawet lepiej, będę kontrolował co do milimetra.
Okej, niech będzie, dobrze.
No, to chodź Milkaś, chodź Milkaś.
O Jezu, jaki stres.
Ja nie mogę, ale... Ej, ale, ale lipa, nie? No ja w sensie, ja, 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 ja go mega lubię.
No lipa, on jest takim okrutnym egz... No nie, no co, to jest takim okrutnym egzaminatorem, przecież, kurde.
Ale on ma słabość do pięknych kobiet po prostu.
No na pewno, no na pewno. Dobra, który to jest mój?
No co ja ci mówię, no co?
Chyba nie ten.
E, wiesz co, pojedziemy sobie, zobaczę tylko jak tam stan paliwa, bo ostatnio tutaj widzę, że jest tyle, to jest... Czekaj, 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 sprawdzę.
No i jak tam?
Dobra, pojedziemy tym, wiesz co, pojedziemy tym. E, ja ci tylko pojadę na kopertę.
Okej.
Pojadę ci tylko na kopertę.
Dobra, dobra, jadę z tobą w takim razie. Ale stres, Darek, co jak ja tego nie zdam?
Dobra, no to będziesz płaciła, będziesz buliła, nie?
Ale nie, no muszę zdać, co ja mogę zrobić? Nie, nie, ja nie chcę płacić. Już wystarczająco, kurde, z tego.
Która koperta wolisz? Którą kopertę wolisz? Prawą czy lewą?
Obojętnie, tą po lewej, bo po prawej jest jakiś pieszy.
Dobra, dobra, dobra. Czyli już wjeżdżam, ładnie, dobra. Pamiętaj, Milki, spokojnie, bez, nie możesz się zatrzymać, pamiętaj.
Mhm, dobrze, dobrze, dobrze.
Pani Emilio, od razu chcę poinformować, jeżeli wyjedzie pani poza linię, egzamin zostaje niezaliczony. Jeżeli pani uzna, iż e, wyjedzie poza linię i nie może nic z tym zrobić, może pani zatrzymać samochód, e, egzamin zostanie powtórzony. No i to w sumie tyle.
Aha, okej, czyli mam po prostu po tym czarnym jeździć, tak?
Zapraszam do samochodu.
Mam rozumieć?
No po asfalcie, no.
Dokładnie tak.
O, super, no dobra, no w takim razie wsiadam, widzowie.
Dobra. Dawaj, Milki.
Okej, udało się, dobra, ruszyłam, patrz, za pierwszym nie zgasłam jeszcze.
Co do milimetra.
Spokojnie, spokojnie.
Oczywiście, dobra, lekko w prawo.
Bardzo powolutku, nie, nie, nie możesz wyjechać za... Bardzo dobrze, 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 dobrze.
Wiem, staram się.
Jedź, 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 jedź.
Jadę.
Żebyś nie zatrzymała się, żebyś się nie zatrzymała tylko.
No nie zatrzymaj, nie zatrzymuj się, dobra.
Dobra, jest, jest, dobrze, jest, okej, okej.
Jestem, idealnie, tak? Jest dobrze. Okej, teraz cofam.
I teraz proszę tyłem.
Ja pierniczę, widzowie, dobra, ale udało mi się łuk zrobić.
Dobra, dobra. Milki, uważaj, uważaj.
E, e,
Dobra, Co?
Nie było nic, nie było nic, Yeti, ja widziałem, nie było.
Nic nie było, oczywiście, że nic nie było. Dobra, widzowie.
Do lewej, do lewej, kapkę, do lewej.
O, mam pewne postrzeżenia.
Okej, teraz tu...
Zatrzymała się pani.
Nie no, oczywiście, że nie.
Nie, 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 do...
Egzamin...
Nie, oczywiście, że nie, przecież... Aaaa!
Było jeden kilometr na godzinę.
<laughs> Dobra, widzowie, udało się.
Panie Dariuszu, to mi coś tutaj nie pasuje. Mi się wydaje, że się zatrzymała.
Nie no, przecież jechałam.
Nie, ja, ja patrzyłem na jej licznik i tam było jeden kilometr na godzinę, to, to jest więcej niż zero.
Absolutnie.
Okej, okej.
Właśnie.
To może
Okej, co teraz?
Dobra.
faktycznie.
Uff.
Milki, teraz tak, proś, e, prosimy teraz e, pojechać na górkę. Pojedź sobie na górkę
Jasne,
Ale też mam po
oczywiście.
zapraszam panią.
asfalcie, mogę po prostu prosto jechać, tak?
Nie, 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 może pani po prostu tu pojechać.
Okej,
Tak, tak, ze
Zapraszam tutaj.
okej, dobra.
spokojem. I teraz tak, Yeti, proszę wytłumacz pani, o co chodzi z górką.
Tak. A więc proszę pani, teraz mamy manewr górki. Musi pani podjechać na górkę, zatrzymać się, zgasić silnik, zaciągnąć ręczny. No i oczywiście po odpaleniu silnika e, przejechać tutaj na drugą stronę.
Ja cię kręcę. No dobra, okej, jadę w takim razie.
Zapraszam.
Mam tutaj być na górce.
Spokojnie. Zatrzymaj się, zatrzymaj się, tak, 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 tak.
Dobra, zatrzymuję się. Wyłączyłam silnik, ręczny, jest ręczny, dobra.
Ręczny, ręczny. I silnik, silnik teraz odpalaj.
Okej.
Pięknie. I lecisz, lecisz.
I teraz jedynka i siup, dobra, okej.
Dobra, pięknie, pięknie.
Uff, udało się.
I teraz, teraz będziemy jechali na rondzie. Yeti, proszę zająć miejsce na pasach. Będziesz...
Jasne, zaraz to zrobimy. Od razu chcę powiedzieć, że musi pani rondo e, raz obkrążyć. Jeżeli wyjedzie pani poza asfalt, egzamin zostaje przerwany.
O matko, dlaczego to jest takie tr- Dobra, okej.
Dobra, ty powolutku. Tutaj możesz się jechać nawet jeden na godzinę, Milki, no to jest na luźnej gumie, nie?
No dobra, no tak właśnie robię, ale to jest trudne, widzowie.
Tutaj nie... Tak.
Okej, okej.
Dobra, udało ci się obkrążyć, teraz prosimy, teraz będziesz skręcała w, w prosto, będziesz jechała na rondzie.
Dobra. Dobra, okej, okej.
Patrz na znaki, patrz na znaki.
Patrzę, jest tutaj stop.
Patrz na znaki, a widzisz dziewczyny.
Wow!
Ej, o nie! O nie! Milki, co ty zrobiłaś?
<laughs> To był przez przypadek, naciskam gaz, Jezus!
Co ty zrobiłaś? Co ty zrobiłaś? Co ty zrobiłaś?
Przepraszam! Przepraszam! Przepraszam!
Wszystko dobrze?
Eee,
Yeti!
Przepraszam! Yeti.
O nie!
jesteś nienormalna!
Nie no, to było przypadkowo, bo mi się
Nienormalna jesteś! Nie!
Potrąciłaś go!
pomylił gaz z hamulcem.
Nie!
Pomylił mi się gaz...
Opuść! Nie!
Nie no, pomylił mi się, ale mi się pomylił.
Nie! Nie ma! Nie chcę, nie, nie będę, nie chcę słuchać wytłumaczeń.
Nie, nie, pomylił mi się gaz z hamulcem.
Nigdy w życiu, nie!
Przepraszam, kurde.
Egzamin niezaliczony!
Nie, no
Niezaliczony!
O Jezus.
nie, ale to było przypadkowo.
Nigdy w życiu!
No kurde, pomylił się gaz i hamulec, to każdemu się to może wydarzyć.
Nie. <laughs> Moja noga!
Nie, nie, nie no, nie mów.
Moja noga! Jezus! Ja widziałem silne światełko w tunelu.
Yeti, spokojnie, wsiadaj, zawiozę cię do szpitala. Wsiadaj, Yeti, zawiozę cię
Tak.
Nie!
do szpitala.
Opuść ten egzamin, nie chcę z tobą rozmawiać.
Nie no, przestańcie, no panie egzaminatorze, nie, widzowie, jak mogłam go przejechać, jak mogłam pomylić gaz z hamulcem? O, co za debil, co za debil, widzowie.